Yo, siemano, z tej strony Kooziol. Witam wszystkich w kolejnym sranym filmiku na obsranym kanaliku. Dziś kolejny film z serii Drogi do dwudziestu K L w C S dwa na premierze. E, siedemnaście siedemset mam. No, powiem wam szczerze, jeszcze z dwa odcinki i będzie droga do piętnastu K. Ja nie wiem, no nie chodzi ten C S. Elo chyba jest te same co w poprzednim odcinku, bo gram w sumie tyle co nagrywam. Raczej poza nagrywaniem ostatnio nie odpalam C S a. Ostatnio tam mówiłem w jakimś filmie z C S a, że a temperatury, czy tam temperatury mi nie przeszkadzają, bo schudłem. Kłamałem, kurwa. Wczoraj był taki parnik, że no wykurwiło mi kora, nie? To to już było przegięcie po prostu. Nie szło wysiedzieć. Łeb mnie tak napierda. Pierwszy raz w tym roku mnie bolał łeb po prostu od tej duchoty, od tej temperatury. Przysięgam, nie? Sam powiem, widzowie, ja na wpół martwy wczoraj byłem. Generalnie co? Odpalamy oczywiście od razu premiera. Ja nie będę się rozgrzewał, nie będę strzelał na mapie, tak jak mówiłem. Wiecie, to nic nie zmieni, jak nagrywam film, bo problemem nie jest to, jak strzelam, tylko to, że pierd... smuty cały czas i się nie skupiam na gierce. Inferno, widzowie, no zawsze to jakiś tam, jakaś tam różnorodność względem tego pierdolonego Miraża czy Anubisa. Nastroje dosyć dobre, no to nie będę oszukiwał. Myślę, że jest szansa tutaj urwać zwycięstwo. Dobra, kurwa, nie, nie ma szans. Minus czterysta pięćdziesiąt dwa.
Hello, team.
W ogóle, kurwa, koledzy u mnie po osiemdziesiąt M S-a, nie? W teamie. Nie wiem, skąd oni grają i jaki to serwer jest.
It's A.
Ja pierdolę. Czy podejdę sobie tu pod murek? O, ktoś tu chodzi. O. Ja pierdolę. Pistoletowe eko, spokojnie. To jeszcze nic, kurwa, się nie dzieje, tak? Wszystko pod kontrolą. Eko again? Halo. Co jest, kurwa, z tą ekonomią?
City, city, city. It's B, it's B.
Ja pierdolę, nie. Miałem M K i takie gówno odjebałem! zero trzy kręcę, stary, no nie, no kurwa, w ogóle nie ma jakiejś pompy. Nie ma energii, plecy ci strzela. siedemdziesiąt osiem w trzech. No, aha, patrz, te, teraz gra gość A W P, nie? Ja pierdolę. Jeden gra Forsa, drugi gra kurwa Eko. Nie wiem, tu jakiś challenge chyba gramy, widzowie. Losujemy kołem. To ile można zrobić buy w tej rundzie? Challenge. O kurwa, to jest jeszcze z boostem smoke, stary, co oni rzucają, ty? Takich rzeczy nie widziałem na tym, tym osiemnaście K, co gram. Jadę, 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 jadę.
It's side. Left, left.
Right.
Oh, so.
Nie wiem, no info od Piotrka chyba się uczył dawać. Ja za to, co zrobiłem na bananie, powinienem zostać rozliczony. Famasa dostałem dropa, dzięki. No i chuj w dupę policji. Ja jeden sześć kręcę. Całe szczęście, że Bonda nie napierdala mnie. Ten Kana, on nie grał ani jednej rundy eko. Ani jednej. Zaraz rozjebem go.
B. To to już kurwa na wchodzą chyba, ty. Widzicie? Ja pierdolę, bo jeszcze jeden, ja się tego kałacha połasiłem. Kurwa, co ja robię, no w kurwę jebane, no. Jak kurwa szmata jakaś gram, jak zwykły kurwa. Ja, ja widzowie nie myślę, kurwa, w ogóle, ja nie myślę, ja jestem kurwa myślami gdzie indziej. Myślami to jestem kurwa, nie wiem gdzie, na strychu, z taboretem kurwa i liną. Strzelam jak jebany wieśniak w ciało. No, w końcu poszło sprzęgiełko, delikatnie, choć kur...
Nice.
Może, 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 może się odkuje. Dobra, kurwa. Ritek z Roledem. Damy radę, widzowie? Nie damy rady, widzowie. No nie, no są by far imo lepsi. Oni nie grają w ogóle five stacka, a kurwa rzucają nejdy stary wytajmowane, no dogadują się, tak? Ja kurwa strzelam jak inwalida. Z obrazu dla inwalidów to co ja odpierdalam. Chuj z tą grą, go next. Kurwa, no. Moja kariera C S A chyba dobiega końca. Te ostatnio to co tam chodziło, to, to, to chyba były, wiecie, takie podrygi, kurwa. Przedśmiertne. Teraz będzie dętka. Kurwa! No i jadą takie plus W, że się nie da, ty! Co jest? Gość kurwa mida tak skrócił! Jeszcze jeden jest. O kurwa. Ja pierdol... Jeszcze C T albo ruinę.
Go B, go.
Ну, один
jedenaście trzy widzowie. <laughs> Jest szansa na comeback, jak myślicie? O kurwa, zobaczcie, jaki zielony dywan. Ile obrażeń pozadawałem, no no. Dobra, wypierdalam to M P dziewięć, biorę kałacha, stary, żeby choć jedną rundkę sobie postrzelać z A K czterdzieści siedem.
с банана. Обратно ушел банан.
Site and library. A no, może jeszcze na plus wyjdę czy coś, nie? Nie wiem, jest taka szansa, co?
Сука, на посадке.
Kurwa. Kurwa! Spłyta dzisiaj, widzowie, spłyta, no. Wracamy, kurwa, na granicę. H S A D R, dziewięćdziesiąt trzy na rundę. No, z jeden sześć się udało nieźle odbić. Widzowie, siedemnaście trzysta, uhu, ale to chodzi. Niuka byśmy zagrali może, ale pewnie będzie Dust i kurwa Mirage do wyboru, bo oni tylko to grają. Pierdolone dwie świńskie mapy, już mam kurwa ich dosyć. Lepiej Miraża zagrać niż tego kurwa obsranego Dusta. To jest najnudniejsza, najbardziej świńska mapa po tej stronie galaktyki. Widzicie, na jaki ja elo gram? Jaki żenujący poziom już reprezentuję? W ogóle uwierzcie mi, że ja tutaj jak nagrywam, to wiadomo, mam wszystko pozamykane i tak dalej. Wiecie, i temperatura tu wypierdala, myślę, że do, nie wiem, do jakichś trzydziestu kurwa stopni. No może nie trzydziestu, ale z dwadzieścia osiem to na pewno jest. Mówię poważnie, widzowie, tutaj kurwa to jakiegoś udaru albo odwodnienia kurwa można dostać, czy coś takiego. Minus trzysta osiemdziesiąt sześć, to jest fajnie. Mam nadzieję, że znowu przegramy.
Default side.
Jungle.
Tak, low H P.
O kurwa, jaki mikrus! Lenovo!
Good.
O, wyskoczę na niego. Ja pierdolę, no musiał się spruć. Musiał się spruć, przecież typ go nie widział, kurwa, jakie N T. Ticket.
Set.
Uh, come
Kurwa, no nie siądzie nic dzisiaj, nic kurwa nie siądzie. Kurwa, jak pies gram jebany, no. Nie, widzowie, to trzeba kurwa jakieś manewry kurwa zrobić, bez przerwy, El Polaco czy coś, bo, bo jest chujnia. Gobi? Halo? E. Kurwa, dalej nikogo nie ma na tym B.
Step short.
Gdzie mam short? Left. A W P rozpierdolę, czy gdyś? Nie ma A W P. No dobra, no to idę na shorta. Mhm.
He could be close.
Kurwa, jaki movement mam chujowy.
Can you?
Push con.
Kurwa.
And last kitchen, go away.
No musiał piknąć, kurwa, bohater. O, nawet dałem mu coś. Nieźle, widzowie.
Smoke, wait, wait.
One more stars.
Bro, bro, <laughs> he's pushing. Come on. Just pick him up. Well done.
Uh, I plugged your so sorry.
Panowie, jeśli gracie na takich kurwa sprzętach, właśnie jak laptoki, błagam was, kupcie mikrofon za kurwa trzydzieści złotych polskich, kurwa, i używajcie go. Nie używajcie tego ścierwa z laptopa, bo to się kurwa nie da tego słuchać, kurwa, bulgotu, bełkotu pierdolonego, no takiego tego gościa, no. Short dead.
One city, one jungle.
Someone can short.
Zobacz, tak to się robi, kurwa. Wpadłem, pokasowałem botów pierdolę. Zobacz, zobacz, ja taki ojczyłem na tym Inferno, a tutaj już dwanaście sześć statystyki. Lider zabójstw prawie. W drużynie to lider, nie? No, no w grze to jeszcze...
Nice.
Short.
Aj, aj, aj! Po, po tym tościku jeszcze miałem smaka na drugiego takiego, ale no kurwa, no nie siadło, no. Kurwa, ale jaja. Poszło to! O kurwa.
Jungle. No, let's jungle.
Ta jungle, kurwa! Ja nie wiem, jaki kurwa typ ma headset gamingowy. Ma kurwa jakiś Genesis albo Trust. Albo takie gówno kurwa z uszami takimi kocimi, kurwa, to też jakieś ścierwo. Też jest możliwe, że ma na przykład jakiś headset SteelSeriesa. Sorry guys, ja jestem kurwa, że nie hejterem SteelSeriesa, ale no uważam, że chujowe rzeczy jak z dupy robią. Przynajmniej z, z takiej, powiedzmy, średniej półki cenowej.
Sorry.
E, kurwa. Że kiedyś używałem dużo Rivala trzy. To panią go dostałem od Kevina.
I throw you.
Albo Rivala trzysta? No nie wiem, to było z dziesięć lat temu, dobre. Yy, to była kurwa taka chyba mysz, Kolumbrynax, kur...
Play.
No i to była spoko myszka. No poza tym, że scroll się zjebał, ale to chyba było normalne jakby we wszystkich myszkach w tamtym czasie, że scroll się jebał. Miałem też Rivala sto, no to on był średni. I miałem też Rivala trzy. Pamiętam, rozpierdolił mi się wtedy Razer. W sensie lewy przycisk mi się zepsuł w Defaderze. O, bomb B. Panowie, taka ta myszka była chujowa, że ją oddałem za darmo, nie wiem, chyba Rykenowicz komuś tam. Przysięgam, kupiłem ją za trzy dychy, nie? Bo był kiedyś taki bug na Amazonie, w jakoś w środku nocy, że z euro przewalutowało jeden do jednego na złotówki.
Maybe one H P.
I zamiast trzystu euro to kosztowało trzydzieści złotych. I tak samo to stamtąd miałem też takie słuchawki Arctis trzy, to na tych poprzednich filmach, jakiś tam sprzed paru miesięcy mogliście mnie w nich zobaczyć. Też zjebane jak z dupy, no za siedemdziesiąt złotych to byłyby fajne, no ale za siedemdziesiąt euro to żenada imo. Do tej myszki, nie? To tak, myszka była tak zjebana, że zacinała mi się na podkładce. W sensie podkładka nie była lepsza, bo była cała upierdolona. To była jedyna myszka, która mi się zacinała na podkładce. Pograłem na niej z tydzień, pamiętam, wtedy grałem troszkę w Valoranta i któregoś dnia się tak wkurwiłem, tak się wściekłem, chyba Wielki Piątek, wszystko było do trzynastej. Pojechałem i szukałem jakiegoś kurwa otwartego sklepu, żeby kupić cokolwiek
One front.
Side, side, side.
innego, żeby nie używać tego pierdolonego Rivala. No i nic nie kupiłem niestety, bo, bo wszystko było już zamknięte.
Right? Side, side.
G G guys, well done.
Defuję to? G G. Dobra, wygraliśmy, widzowie. Przełamaliśmy tą tragiczną passę. O, i patrzcie, ile mi brakuje do levela. trzydzieści cztery expa. Także następny film z Counter Strike'a dwa w środę. I będą dropy. Powiem widzowie, chyba tyle, nie? Udało się coś wygrać. Myślę, że jakbyśmy wjebali tego Mirażu, to już byście Counter Strike'a dwa na tym kanale przez dłuższą chwilę nie zobaczyli. Na tym Inferno był taki przelot, że nie ukrywam, że spierdoliło to moje morale. Ale Miraż je naprawił, także spokojnie. Jutro Contraband Police. Wszystkie linki w opisie. Na Discorda zapraszam, żeby mieć powiadomienia aktualne o filmach. Yy, no. I chuj. Amigos Gang Dziwko, you know how we rockin'. A G K Broke Boys. Na razie.